Otinus Pro – prasa krawędziowa dedykowana do precyzyjnego gięcia w produkcji seryjnej i ciężkiej. Parametry mówią same za siebie. Oferujemy nacisk nominalny od czterystu do sześciu tysięcy kilonewtonów oraz długość gięcia w zakresie od tysiąca dwustu pięćdziesięciu do sześciu tysięcy stu milimetrów. Zwiększony skok suwaka do trzystu sześćdziesięciu milimetrów i prześwit do sześciuset dwudziestu milimetrów pozwalają na swobodną obróbkę detali o głębokich profilach. Kluczowa jest dynamika. Prędkość dojazdu belki to osiemdziesiąt milimetrów na sekundę, prędkość robocza precyzyjne siedem milimetrów na sekundę, a prędkość powrotu wynosi aż siedemdziesiąt milimetrów na sekundę. Czas wymiany narzędzi zredukowaliśmy do minimum dzięki hydraulicznemu systemowi mocowania wila. Przezbrojenie odbywa się bez użycia dodatkowych narzędzi. Gwarantem precyzji jest niezależne sterowanie osiami Y jeden i Y dwa z bezpośrednim pomiarem na liniałach, co zapewnia pełną synchronizację belki. Stabilność procesu wspiera zderzak tylny na prowadnicach liniowych oraz system automatycznej kompensacji strzałki ugięcia, który eliminuje odkształcenia i zapewnia liniowość gięcia na całej długości. Sercem układu jest sterowanie C N C. Wybierz Delem D A sześćdziesiąt sześć T z sekwencjonowaniem i wizualizacją lub flagowy model D A sześćdziesiąt dziewięć T oferujący programowanie i pełną symulację trójwymiarową z detekcją kolizji. System obsługuje zaawansowane konfiguracje wieloosiowe, nawet do ośmiu plus jednej osi sterowanych numerycznie. Ochronę operatora w strefie roboczej realizuje laserowy system Fissler A K S dwa, działający w czasie rzeczywistym bez wydłużania czasu cyklu. Logistyka to nasza mocna strona. Maszyny dostępne są z magazynu od ręki. Czas wdrożenia od zamówienia do uruchomienia u klienta wynosi nawet siedem dni. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zadzwoń osiem osiem trzy zero siedem trzy osiem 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 lub odwiedź naszą stronę otinus kropka p l.
Otinus, we serve you.